Witam Was serdecznie i na początek zdejmę kamerkę, żeby Wam pokazać taką strukturę. Zobaczcie. Ktoś, kto ogląda moje filmy od dłuższego czasu, wie, że miałem problem z jednym z wermikompostowników, do którego zakradły się nornice. Dobra, zakładam <clears throat> na statyw. Zakradły się nornice i wygoniły stąd. Część pewnie zjadły. Spanikowane dżdżownice pewnie uciekły. A tu jestem na etapie nareszcie przerabiania tego wermikompostownika. Jak widzicie, przesuwam go i odsuwam trochę od płotu. Nie wiem, czy to będzie widać. Odsuwam od płotu, bo był bardzo blisko i tak sobie pomyślałem, że między innymi dlatego, że jest tak blisko, no to łatwiej im tutaj penetrować ten teren poza kontrolą. I tutaj wielka chwała dla wszystkich zwierząt, które mamy w gospodarstwach. Psy, koty. One po prostu są prawdopodobnie jedynym naturalnym, najlepszym sposobem na zwalczanie nornic, pewnie i myszy, pewnie i kretów niestety, ale dobrze wiecie, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Mnie się niestety nie udało. Dostały się tutaj, zwalczyły, a dla tych, którzy nie oglądały moich wcześniejszych, powiem Wam, że to jest ten wermikompostownik. Możecie zobaczyć taki mój filmik, wermikompostownik dla bogatych. <laughs> Śmieszne, ale faktycznie tutaj były użyte świeże deski, świeże pale, wszystko zrobione z elementów zakupionych, nie z odzysku. Natomiast to, co wydarzyło się na dole, no było przerażające. Powiem Wam, jakie znalazłem na dzisiaj rozwiązanie.
I teraz się Wam pokażę w sytuacji takiej półkucznej. Ja już z jednej strony rozpocząłem przekręcanie tych wszystkich śrub. Pamiętajcie, dobra śruba, dobry sprzęt to gwarancja, że możecie taką konstrukcję przerobić. To wytrzymało u mnie rok i dzisiaj mogę spokojnie wykręcać, wkręcać i przestawiać. Ale o co chodzi? Czy to się sprawdzi? Też będzie to kolejne doświadczenie. W tym wermikompostowniku nie robię żadnych przegród. Pomyślałem sobie tak, nie wiem, czy to będzie widać, nie mam gadżetów, ale czy dać włókninę na ten panel? Nie uznałem to za stosowne. Czy dać siatkę, która ma, to jest ta siatka, która jest przeciwko kretom, która ma oczko 1 na 1. Nie do końca jestem przekonany, że to będzie skuteczne. Postanowiłem w najprostszy sposób zrobić wszystko na styk. Czy to pomoże? Znowu pewnie spotkamy się w przyszłym roku i przeanalizujemy. Czyli na dzisiaj składam ten wermikompostownik, nie robiąc żadnych elementów wentylacyjnych, czyli nie robię żadnych przestrzeni, szpar. Dodatkowo na ten wermikompostownik 2,5 na 150 zrobię dodatkową wentylację pionową. Zobaczymy. Jeżeli macie doświadczenia z mysiorkami, ale już niewiele się tego u mnie pojawiło w waszych komentarzach, powiedzcie, czy jest jeszcze jakiś sposób, może ktoś znajdzie. Pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.